Witajcie, witajcie w urodzinowym openingu. Co prawda urodziny miałem wczoraj, ale dzisiaj była do wygrania dwieście tokenów, czyli plus około trzy klucze. Myślę, żeby otworzyć dwanaście skrzynek i jedną taką specjalną. A pierwsza skrzynka emotka. Szmaragdowy tarik. Myślę, że spoko. Rzadko spotykany. Irelia mroźnego us. Uuu, klejnot. Już mam pięć. Czyli można zamienić na Warda. O, a tą skrzynię właśnie tutaj mamy chyba. Jakiś Ramus doszedł. Nie orientuję się już w tych skrzynkach. Skrzynia, totem, klucz, esencja. To jest chyba... Bo za zwykłą skórkę na przykład, nie wiem, Jarvana, Komandosa mamy sto cztery, a tu mamy Warda, esencję. Właśnie dlatego zostawiam sobie tutaj jedną, jedną skrzynkę zazwyczaj, bo właśnie kiedyś miałem tutaj zostawioną jedną i cały czas mi wylatywały klucz i skórka. I tak miałem naprawdę z trzy razy pod rząd. Totem nagrobka, idealny na Halloween. Teraz te skrzynki się mega łatwo otwiera, a kiedyś to kiedyś to jakoś dłużej trwało, mi się wydaje. Nie gram tym pan... Kto to był? Panteon? Mordekaiser. Jakiś stary. Klejnot. Naprawdę mam takie szczęście do klejnotów, że nie kupowałem nigdy ani, ani jednego klucza. Te wszystkie klucze, które miałem, uzbierałem. O, zobaczcie. Klucz. Te wszystkie klucze, które miałem, uzbierałem samemu na eventach zazwyczaj. E, odłamki klucza też mi dosyć często dropiły. I z tego mam aż sześć gemstonów, a niektórzy otwierają, czasem robią opening po sto kluczy i drobią jednego. Nie wiem, ile łącznie skrzynek otwarłem, może z pięćdziesiąt. O, widzicie znowu. I to mi się wydaje, że jest tylko wyłącznie dlatego, że tu jest jedna skrzynia, że wylatuje coś i coś dalej. Czekajcie, została ostatnia skrzynia. Hmm.
Jeden z nielicznych bohaterów, których nie mam. Mm, dobra. I ostatnia skrzynia przed doskonałą skrzynią. Evelyn z K D A. Dobra, najpierw zobaczmy, co nam tu wyleciało. Basenowa Zoe mi wyleciała wcześniej. Gnar, Evelyn. Ta Evelyn jest do wygrania z tych. Prestiżowa edycja. I pies też. Chyba że oni specjalnie dali te skórki. A i oczywiście było jeszcze trzy tysiące esencji tam. Chyba w czwarty dzień czy w piąty. Co pozwala na dużą ilość skórek. A to idealnie na Halloween. Na Halloween kupiłem też sobie Ekko halloweenowego. Także myślę, że spoko. Dobra, otwieramy ostatnią skrzynię. Może Gemstone wyleci siódmy. Oh, co to za gówno. Ja pierdolę. Tego nawet nie widziałem. Ale wygląda jak Ashi. Oczy rycerz. Dobra, to chyba no, możemy sobie zrobić te skórki, które mi się podobają. Na pewno mi się to podoba. To jest jedna... Nie, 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 nie. To jest jedna z pierwszych skórek do totemów, które wychodziły. On chyba rzuca krzesłem, jeśli dobrze pamiętam. Czerwona mam skórkę, do Oriany nie mam. Do Fizza mam. To muszę rozmienić na esencję. O, możemy zrobić rerolla, wiecie co? Zrobimy rerolla. To wymień, to wymień. I gangplanka mam basanowego. A ile on jest warty? To dam. Do Kennena mam też dwie skóry. Olaf Rzeźnik. No nie najgorzej.
Dobra, mam do Gangplanka, to po co ten? Bez sensu. Kogo by tu dać? No ta mi się nie podoba, nigdy mi się nie podoba. Kurwa, mam, do, mam, nie wiem, czy nie mam tej skóry czasem. Nie, no nie mam, ale mam podobną. Dobra, dzięki kochani, pozdrawiam, pa.